Dzień dobry. Dzień dobry, tutaj Tomasz i Sopax i sobie gramy w, Wła- w Lego Władca Pierścieni.
Dzień dobry.
<laughs> Tak, i yy, poprzedniego odcinka nie było, jest zaginiony. Ponieważ historię dokończę, kiedy się skończy.
A teraz nie wejdzie.
Ty, patrz na to, co tu się stało.
No pana tego lenia.
Hmm, zobacz. Co to jest? Co to jest za jakiś ork? Nawet w filmie, tego w filmie nawet nie było.
Dis. Dis.
Ale nie, tego w filmie?
Na film, Disa też w filmie nie było.
To w ogóle tam sama nie było. No i co jest?
Tam jest.
On chce wyjść, a ty...
Nie chcę, on dopiero przyszedł, to już to...
On jest gruby.
<laughs> Dopiero już jest gruby. Pa, nie wiem, o pa, skoczy na komputer, ty.
Patrz, ona go uwaliła.
Pa, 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 ty, twoją, twoją ten na włosy.
Ej! Złodzieju ty.
Jak to się nazywa?
Gumka do włosów.
Gumka do...
Ja nie. Zobacz, nawalanka.
<laughs> Lubi go.
Sam, puść go, paskudo. Co jest? Co, co jest?
Co?
Co to jest za koleś? Ej, co, co to jest? Czemu my walczymy z tym kolesiem?
Pająk.
Kurde, gruby. Ładowarkę od trzy D S-a zrzuca. Wywalam go stąd.
<laughs> Nie, zostaw go.
Chodź tu, tłusty. Chodź tu, tłusty. Kurde. Mógłbyś to trzymać łaskawie? Au! No jest ty.
Ja pierdzielę. To się rozłożę.
Koniec imprezy. Zaraz walą się te słuchawki. Dobra, wróciłem. To była głupia przerwa.
Dobra.
Tylko że nie da się jakoś tak zatrzymać, żeby się nie nagrywało.
Ten się rozłożył.
Żeby się na przykład nie nagrywało.
O.
Dobra, sprawdziłem. Znów. Kurde, znów. Tak, i ogólnie nie wiem, co to kurde jest za postać, jakiś ork. Co to jest? Szagra. Co jest? Nie było go w filmie, tutaj sam się z nim nawalał, nagle postanowił do niego dołączyć. Nie wiadomo dlaczego ma... <laughs> Co jest?
Ten się rozłożył przed drzwiami.
To jest Szangra. A nie, czekaj, ja go pamiętam z książki. On był w książce, tylko że on nie pomagał Samowi ewidentnie. No i co my tu w ogóle mamy robić? Ty, bo pamiętam z filmu, że ona się boi tego flakona. Weź tutaj podejdź.
A boi się.
O kurde, szarżuje! <laughs> Nie, coś wali jakimś śluzem.
Boi się?
No, Weno podejdź do niej. Ona się tego boi.
Walią! Kurde.
No kurde, rozkładasz ręce, chłop.
X, klikaj X! Klikaj X! A ja sam stoję jak...
A jak dostał w łeb. No co się boisz? Co się boisz?
Schował się.
Spocony jesteś?
Schował się. Ty musisz w niego tym walnąć.
Pa, rzuciłem ją.
<laughs> Wal go.
Pa, jak się obsrał.
O, ale mnie odwalił. Ty, przecież jakiś pająk. Kto tego skoczyć?
Ty pa, można tu zeskoczyć.
Musisz znowu iść po flakon. Dobra, ja już po niego.
Ty, ja wiem jak to zdobyć ten, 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 ten.
No ale to trzeba mieć Gimliego.
A, bo to Gimli potrzebny.
Ale żeś zrąbał. Straciłeś nasz miecz. Idź teraz po niego.
Teraz idę.
Idź stąd, papko. Idź, bo muszę ją odganiać. Zobacz, jak sama jest.
A rozkłada <laughs> ręce, rozkłada, chłop.
No, ptuga mas! K.
No to ja to wezmę.
Czego ona się boi? Dobra, sam.
Ty, co, co za...
A! <laughs> Ale mnie walła.
Co za chłop.
Wal ją tym.
Co on?
Spadaj. Jak ona się nazywa? Ungolianta? Nie, e, Szeloba. To jest Szeloba. Ogólnie Smigol jej pomagał, jak ona tam jej orków jakiś wprowadzał. <laughs> Sam uciekł od celu.
Dobrze, dobrze. Co on tak chodzi?
No trochę głośniej, bo słyszałem, że nie było cię słychać.
<clears throat> Będę głośniej.
Co ona jakimś wali jakimś czymś. Tamten się bawi. Co to jest?
No kurde, sra na nas.
<laughs> Żeś uwięziony. No ale cię.
Ja no prawie trafiłem go.
Co, idź tam nawalaj, a nie.
O, trafiłem. No spadł frajer. A kto to jest w ogóle ten, co gram?
O, właśnie. No właśnie nie wiem.
Nazgul?
Kurde, sam, ale żeś zrąbał. <laughs> Dzięki.
Widziałeś to, jaki obrót zrobiłem piękny?
Gdzie jest ten flakon? On gdzieś zniknął.
Tutaj jest, za nim.
Czy może ja go? Sam ma to co zwykle.
Kurde, jak mnie od tyłu wziął chłop.
O, jest w tej pajęczynie, widzisz? K. Spadaj stąd, papko. Kurde, jeszcze mi się rozwalił. No co jest z nim?
Ej.
A, musisz taki kąt trzeba go zabić.
Patrz.
Myk.
Jak nogi rozkłada.
On nie ma jednego oka. W ogóle jak byłem mały, nie? To ja wymyśliłem taką teorię, że ten pająk... Kurde, porwał mnie. Eee, że ten pająk... <laughs> To jest taki pająk z Hobbita, bo tam też się Frodo, znaczy ten sam, yy, nie jak tam, Bilbo.
No. Pa jak ci dupą.
O, Bilbo się tam nawalał z takim pająkiem. O. To jest za koleś. Widzisz, widział teraz. <laughs> Ona z Lego jest.
I czemu w tej grze zawsze jak się kogoś w dupę trafi, to on nagle zmiękł?
Ej, nagle zmienił strony, co jest?
Mumia. Wygląda jak muzułmanin.
Co to jest?
Frodo.
No to czemu jest mumią?
Bo ona go urąbała i zawinęła w sieć, wiesz, tak jak muchę. Kurde, przegwizdane by było żyć w takim Śródziemiu. Wyobraź sobie, że idziesz na spacer, a tu cię pająk urypuje i zabiera cię. Albo że orki nagle cię.
Ty pa, jaki on jest spocony. Znaczy gruby.
Ta, to jest Ben Solo. Ben Solo.
Han Solo.
Jakiś sim.
To idzie do wielkiego orka.
Jest, patelnią, brawo sam.
Ja kurde pamiętam tą ten scenę.
No też to, ja to oglądałem wczoraj.
They took the ring!
Tak nie było.
Begging your pardon, but they haven't.
Tam było, że Frodo sam go zabrał. No, dokładnie.
Oh. Come on, Mister Frodo.
Tak, i ogólnie w książce było, w książce było, że sam zakładał ten pierścień.
mister Frodo. A założył?
Tak. I założył, ale są lagi na samym początku zawsze. O, już jest okej. Tam jest arka w ogóle z tyłu, widzisz? Tam, za oknem. Jest kamień. Daj kamień. Jesteśmy teraz w takiej wieży orków, która nie pamiętam jak się nazywa.
Wiele orków.
Wieża orków, Norbertu.
No chłopie na budowie.
Daj, powiedz, chciałbyś żyć w Śródziemiu?
Mhm.
No ale na przykład, nie wiem, w Mordorze, w Shire, gdzie?
Nie wiem. Hobbitów. Hobbitów na polu.
Bo Hobbitów było spokojnie. I byś był najwyższy.
No.
Kurde, ork się boi.
No byliby moimi poddanymi.
Tak.
Będzie mister Frodo.
Mm, nic nie Co?
No.
Co ty mówisz?
No on tak cały czas mówi mister Frodo.
A, no tak. Samwise Gamgee.
Czemu oni nie mówią na przykład do siebie Frodo?
Ja bym nie chciał żyć w Śródziemiu, przynajmniej nie w tych czasach, w których...
Pa, Gimli to jest potrzebny, chodź, ta rzuca to.
Przynajmniej nie w tych czasach, w których jest wojna o pierścień. Że musisz w ogóle zejść na dół. Ponieważ, no nie wiem, wyszedłem sobie na spacer, a tu mnie orki zarąbują.
A po co chciałeś wyjść na spacer?
No nie wiem, pochodzić sobie, a co byś robił w takim Śródziemiu?
Bawił się życiem.
Nie było telefonu.
No, grał disco polo.
<laughs>
Rozgrzewek. Sieci to są chwile, chwile.
Dawaj, wskakuj. Wskakuj tu.
Tak ulotne jak motyle.
Ej, w ogóle nic nie było w tym, o tym, że tutaj jest Denethor. Nic a nic. Ach, ale żeś zrąbał sam, rozwaliłeś. Frodo, zmęczony. Sam zmęczony.
Czemu są zmęczeni?
No bo są zmęczeni.
Szkoda, że nie spoceni.
Sam spoceni. O kurde, orki. A fajna jest ta gra.
Ja się tego nie rozwalił.
Ten level szczególnie jest fajny.
Czy to... <laughs> A, spadłem! <laughs>
Opa, tutaj jest potrzebny
Tak, chuj jasny, jaki ja... O, Uruk-haje. O kurde, ale wlecieli ze schodów. Tutaj się biją. Typowy pub w latach pięćdziesiątych. To są monety, ale nie da się tam wskoczyć.
Jest. Spróbuję tam dos-, spróbuję tam doskoczyć.
Wiesz co, ja próbowałem i mnie niewidzialna ściana zatrzymała. Kurde, biją mnie od tyłu, a sam na, Frodo nawala w stół. Niech mi się myli, kim jestem.
Opa, doskoczyłem tutaj.
No, <laughs> gdzieś, gdzieś się zbagował.
A nie... A nie jestem Legolasem, pa jak jestem koksem. A wiesz jak to zrobiłem?
Samolas.
Papa, jak to zrobiłem? Tak? Czekaj, nie, nie skoczyłem. Tak. Kurde, drugi raz.
To dwa razy trzeba, żebyś tak...
No tak, tylko że... O! Widzisz?
Ty, lagerze.
Pa, jak zajebisty.
Ja kiedyś raz miałem takiego laga w Lego Indiana Jonesie.
Czyli nie musisz tutaj przechodzić drugi raz Legolasem.
Oh, ciekawe jak to może rozwalać te takie, no te srebrne nie?
Dziewięć.
Nie no.
Jak to nie? No swoimi zębami.
Ale nie, chodzi o te takie srebrzyste.
Przecież on ma kilo, on powinien to rozwalać.
Tak, kilo jak w Minecraft. O. <laughs> Spadli głupki.
Zero, zero ekspresji.
No, ale to jest sam zmęczony i Frodo zmęczony, weź nie gadaj.
A to dlatego oni są, są, zmę-, są zmęczeni tym, e, reagowaniem.
Jakie zero z depresji? No.
Frodo!
mister Frodo!
A czemu oni nie mówią do siebie w ten?
mister Frodo?
Że tak po koleżeńsku. A to oni się nie znają?
Znają się, przecież sam był jego ogrodnikiem.
No to czemu oni tak zawsze mister Frodo?
A, żeśmy się przewrócili elfa, e, znaczy że orka.
Był jego ogrodnikiem?
No. Jego starzyk też był.
Myślałem, że jego stary też.
No, jego starzyk, tak on na niego mówił. To jest ten śluz, ciekawe co z nim trzeba robić.
Czemu kurde nigdy to nie rozwala tak dokładnie i co? Przecież tyle ka-, tyle tu się kasy marnuje.
Kurde, Frodo, celuj, ty papko.
Ty zobacz, pająk tutaj.
Gdzie to? Co ja tam mam robić? Myślę, że kamieniem trzeba.
Widziałeś go?
Co?
Tam pająk był.
Szeloba. Ten duży pająk?
Zbudował sobie pajęczynę, a ja rozwaliłem, nie wiem, jeden pięć.
Czekaj, nie wiem co ja mam z tym kamieniem zrobić, nie rozumiem.
O, muszę tam sam.
<laughs> Kamieniem rzuciłem w orka. Czy w Uruk-haja.
Pa, tutaj jest potrzebny ten, ten, ta, ta melepeta, ta tutaj co wchodzimy.
A, Smigol. Czy tam Gollum. Jak zwał go, tak zwał. Ej, wali jakimiś beczkami jakiś frajer.
Rozwalaj pajęczynę.
Zobacz jaki Donkey Kong.
Co, Donkey Kong?
No zobacz.
Aha.
Parapam. Tu, tu, tu. Twoja ulubiona postać w Nintendo.
Dokładnie. Może nie ten tak zrypało.
Donkey.
Opa, kolejny pająk. Dwa, dwa, pięć, pięć, dobra. Czekaj. Widzisz.
A, że, że, że pajęczyny szuka.
Ale nie, trzeba rozwalać i się tam pojawi.
A co Nintendo zrąbało, co?
Może ten...
Ten system walony w Smashu, którego tak nienawidzę.
Znaczy nie, nie, chodzi, chodzi mi o ten, o to, że dodali Donkey Kongowi, że to dabuje.
A no tak, w Mario Kart. No tak, faktycznie graliśmy.
Pe- Ojejku, coś tam miauczy. A zobacz to. O kurde.
<laughs> Zablokował się, nie?
Garnek jak z Harry'ego Pottera.
Idź.
No miauczy no.
No wiem, ale co, że mnie śmieszy, jak kot miał, czy nie?
Miał. Ja nie wiem, co zrobić z tym kamieniem. Ja próbowałem rzucać w to to. Czekaj, co ja...
Czemu to nie porozwalasz tutaj, tylko chodzisz w kółko?
Co ja robię? Podpal ogień. Ej, Samwise Gamgee zmęczony, chodź tu.
Kurde, ja to zbieram. Weź, może, a nie, nie będziemy się nie.
Come, mister Frodo.
Patrz. Czemu nie można tutaj podnieść?
Ty musisz tu coś podpalić. Tylko nie wiem, co robić dalej, bo tutaj są orki, które nas nie wypuszczą.
Opa, tutaj musisz tą rurę trafić.
No ale przecież ja wcześniej celowałem. Ale tym śluzem go polałeś.
No widzisz.
O, do prysznica pola. A, i swoje łachy wywalił, dobra. Nawet dwuwymiarowe schody. No a gdzie ja jestem?
No ile on będzie się tam kąpał?
Nie wiem.
Tu są jakieś śmieci. Czemu ja tu nie mogę wejść? A skończy kiedyś?
Co?
Skończy tam kiedyś?
Pewnie nie. Orki siedzą długo w kiblu.
Czemu?
Nie wiem. Hej, masz te kamienie?
Zobacz, tutaj na repeta była.
Bo tutaj potrzebny jest ten kamień.
No mam.
Kamień!
Nie mam.
Potrzebujemy jeszcze zbroi i hełmu. Nie, on chce iść na dwór.
<laughs> Cały czas to czeka.
Chce iść na dwór, weź go zostaw. Zaraz go wypuszczę potem.
<laughs> Kto to jest w ogóle?
Czarnuszek. Gdzie jest kamień? Trzeba dać kamienia, ale nie... Musisz się przebrać, aby przejść przez tą bramę. No dokładnie. O kurde. <clears throat> Co się stało? No i kurde, żeś zrąbał. Wypuściłeś orki.
Co miałem zrobić?
Się z nimi bij. Musisz mieć hełm.
A, dobra, rozumiem.
Tylko nie wiem, gdzie zdobyć jakiś kamień do rzucenia. Ty musisz coś podpalić tutaj. No kurde, nie podchodź do niego. Tutaj musisz, ty musisz coś tutaj podpalić.
Czemu? A czemu nie mogę do tego?
No bo wzywasz orków. Musisz mieć hełm.
Wyzywam orków?
No.
Jak?
Wzywasz ich.
A jak mam im?
Musisz tam coś podpalić, chodź.
Czekaj, pa, tutaj można przesunąć. A nie, jednak nie da się.
No właśnie, trzeba mieć najpierw tutaj coś podpalone.
Pa, pająk kolejny. Będzie trzy, pięć.
Nie no, mogę być przebrany. Epa! Jestem boksem.
No kurde, nie mogę tu rozwalić.
Metal Gear Solid.
Czekaj, wezmę moją patelnię. No kurde, no nie...
Sam z tą patelką.
Weź to rozwal.
Dobra, to ty idź tam podpal. Idź to podpal.
Ja się zbagowałem przez chwilę, myślałem, że już nie wyjdę.
No nie działa, no. Kurde, no nie mówcie, że to nie...
To trzeba chyba wycelować jakimś... Nie ma tekstury, nie ma kolizji. Trzeba jakby zrobić tak.
O, o, o. Kurde.
To jest lina, a ja jakby kamień wziąć.
A się tam odradza?
No właśnie zobaczyć, czy się odradza. Idź tam podpal, bo ty nie chcesz podpalić.
No bo ja nie jestem piromanem jakimś.
Jesteś Samwise Gamgee, ty jesteś największym piromanem, który ma krzesiwo. No tam.
Czekaj, bo tu nie, rozwa nie rozwaliłeś. Zwykle trzeba z ciebie całą robotę odwalać.
Mhm. Co tu jest?
Opa, tutaj jeszcze będzie pewnie. No oczywiście, że będzie.
<laughs> No no już tu.
No co, nic się tu nie może zmarnować.
Donkey Kong. To jak będziemy już do szkoły chodzić, jeżeli będziemy, no bo będziemy, to będziemy sobie grali na przykład, nie wiem, no nie, bo ty jeździsz autobusem.
No. No ty pociągiem zacząłeś jeździć?
No, bo pociągiem jest lepiej i szybciej.
Czemu?
Po co się w autobusie gnieździć, czekać milion lat?
No w sumie też bym sobie jeździł.
A poza tym można sobie kupić, jest tańszy miesięcznie niż do tego walonego autobusu.
A ile jest? pięćdziesiąt złotych?
No co ty, nie.
Czy ile?
Eee, osiem... Nie, pięćdziesiąt w sumie.
Bo był autobus sto siedemdziesiąt dwa, czterdzieści coś tam.
No, a kurde, nie lubię tych autobusów walonych.
Ja też chyba nie.
Kiedyś mi nie pozwalali w ogóle wsiąść.
Czemu?
Nie wiem. Powiedział, nie wsiądź. Pojedziesz następnym. Kurde, od tego czasu nie jeździłem autobusem.
Ty, ja w ogóle ostatnio paczkę, poszłem po paczkę, nie?
No.
Bo ten RAM przyszedł mi, ale w końcu muszę zwrot zrobić.
Nie wiem po co tylko... Czemu zwrot?
No zaraz powiem. I było tak, że y, miał być autobus o gdzieś tam, że za pięć minut miał być autobus, nie?
Co ja zrobiłem? Sam, no wsiadaj tu.
I człowieku widzę, że jedzie, skręca, ja myślałem, że zatrzymuje się, no to ja idę, nie? A ten nagle odjeżdża i tak kurde macham łapą, żeby się zatrzymał. No i on, i się, i on się, ale nie, to było w Łowczyńcy.
No to autobusy w babach. Wsiadaj tu.
I się w końcu ten zatrzymał i ja, ja mówię, ty no, gdzie?
Wsiadaj tu, babku. Do tej katapulty.
A.
Bo tam musisz zaczepić linę.
No i ten. No i on mówi mi, że, że nie pojedzie, że dopiero ten, za siedem minut będzie kolejny.
No, mój też tak powiedział.
No ja poszedłem, kurde, na stację, czekam na ten bus, nie, nie, nie przyszedł.
Tylko nie wiem dlaczego tak jest. Dlaczego są takimi frajerami kierowcy autobusów?
No i dopiero <laughs> pociągiem sobie wróciłem. Musiałem całą godzinę czekać.
Patrz, mam hełm. Hełm orka mam. <laughs> Nie wygląda. No i co? Dlaczego musiałeś zwrócić RAM?
Musiałem zwrócić RAM, bo mi nie działał komputer, jak go podłączyłem.
No wiedziałem, że tak będzie.
A wiesz dlaczego?
Weź ten komputer najlepiej.
Ale nie, wiesz dlaczego? Bo ja dopiero później skapnąłem się, że tam na płycie głównej jest napisane, że DualShock tysiąc trzysta, a ja mam tysiąc sześćset RAM, czyli powinien mieć...
No kurde, za dużo.
<laughs> Za dużo było.
I to o ile?
No...
A ile jest tam ramu ogólnie?
cztery giga.
Hmm.
A ty sobie dokupiłeś ile?
Ja sobie właśnie... Po cztery tam, dwie kostki po cztery giga.
No, ja mam osiem na tym właśnie.
No właśnie chciałem sobie tyle, ile ty masz, nie? Może sobie przyspieszyć komputer.
No to dupa, już nie będziesz.
Kurde, no właśnie, właśnie miałem zwrócić na, wymienić na model, nie?
Cześć, co my tu mamy robić?
Ten T tysiąc trzysta. Myślę, że już nie będę nic kupował, tylko sobie będę zbierał na nowy.
Za bardzo wiem, co my tu mamy zrobić.
No ty swojego za ile kupiłeś?
Nie wiem, ja go dostałem. On już ma pięć lat. Czekaj, bo nie wiem za bardzo, co my tu mamy zrobić. Hmm. No jest ten ork. Nie masz czegoś, żeby użyć? Może ja to no. No ten he.
Pelerynę, weź załóż pelerynę, bo ci będą same nogi wystawać, jak przejdziesz tutaj.
A, to weź wy-, wywalaj stąd.
O, jesteś skrzynką.
Czemu on ciebie przepuścił? Ciebie przepuścił, chociaż żeby byłeś widoczny. K. O, trzeba będzie coś składać. Chyba jakiś młotek, z tego co widzę.
No dobra, fajne krzesiwo.
<laughs> Sam podpala. Kij! To jest bardzo dobra nazwa. Kij, a to co jest? Kamienny młot. A i będzie można robić Gimliego.
Gimli to jest.
<laughs> Ale spadłem.
Ja chcę być Gimlim.
Ej, co jest? K.
Ja chcę być Gimlim.
Ty, hełm dla ciebie jest. Jeszcze zbroja dla mnie. No w sumie nie wiem, po co to robiliśmy. Przecież i tak przejście było, bo żeś se przeszedł za mną. A co to jest? To jest. Ty, ty żeś zrobił tą linię? Czy to już tak było?
Nie, spaliłem tam i się chyba zrobiło.
Myślałem, że tak było od początku i się miałem wkurzyć, że od początku żeśmy tak nie poszli. Dobra, tutaj trzeba popchnąć skrzynkę.
Miałem się wkurzyć.
No, wreszcie można się tam dostać. W ogóle ja widziałem, jak ktoś pisał pod jakimś gameplayem z Lego Władcy Pierścieni, że o, u niego jest tak, że można chodzić podczas cutscenek. I sobie to wyobrażam, jak to mogłoby wyglądać. Ej, jest pająk, pająk jest, patrz.
Ale to czasami te, ale, ale czasami tak jest.
Że coś... O, widzisz, chodzę.
Że można chodzić, że można chodzić podczas cutscene. O właśnie jak teraz, nie?
Ale to bym chodził chyba podczas... A może to... Nie, to było na trzy D S a jakby wydanie.
Kurde, jakby tam... A wiesz, może masz jakiś coś tam.
Co?
Ten... Yy, na odległość uderzenie, nie?
No właśnie nie mogę rozwalać tych pająków, bo mi się nie, nie mam nic na odległość.
Kurde, jakbyśmy to...
To by chyba trzeba było jakimś Legolasem czy coś takiego. Czekaj, czy ja mogę tutaj wejść? Wystarczy, że to rozwalę? Myk. O, i schemat zdobyłem. Tutaj pewnie będzie ta monetka tylko. Tu tu tum, tu tum, tu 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 tum, tu tum. Jak nie będziesz używał tego komputera, to mi go kiedyś daj. To jest mój stary, dobry komputer, na którym były fajne odcinki.
Zapamiętam.
Dobra, możemy stąd spadać. Już mamy przebrania.
O kurde, szkoda tego chyba. Krzesiwem cię zabiję.
Hono tu sam, Leniu.
Kurde, no ale...
Leniu, nie da się tego rozwalić.
No patrz, bo go...
Dobra, chodź, bo się bardziej zbagujesz, stamtąd nie wyjdziesz.
Ty weź mnie teraz zabij.
Nie mogę wyjść. <laughs>
Kurde, jeżeli stamtąd nie wyjdziesz, to koniec.
Ej, to nie...
Bo ja nie mogę stąd wyjść.
<laughs> Dlaczego?
Nie, dobra, da się wyjść, uff.
Ej, panie, mogę... <laughs> O!
Już wyłaź stąd.
Weź to jakoś rozwalimy.
Nie da się tego rozwalić, chodź. Bo już się zaczynam denerwować.
<laughs> O, pan to!
Ten level jest taki głupi. Przez to, że ta gra już ciągle nie może tutaj gdzieś zgliczować.
<laughs> Co to w ogóle jest? Jest!
Ty, rozwaliłem to tym młotkiem.
Widzisz? W końcu!
Tak po prostu przywaliłem po...
Widzisz? Dobrze, że to zrobiłem.
Fajnie wygląda sam w tym stroju, nie mam.
Pa, zobacz, ork.
Ejka, a to w Indianie Jonesie tak było, że tam trzeba było esesmańskie czapki zakładać.
<laughs> Co?
No, bo przecież Indiana Jones to esesmani.
S S Mani? A to gdzie to była jakaś hitlerowska ta jaskinia?
Pięknie. Co? Nie, esesmani no to byli ogólnie Niemcy.
A to co to było? Kiedy Indiana Jones był robiony? Podczas wojny?
Nie, chodzi o to, że to się działo podczas wojny. To on, oko.
A oko Saurona.
Barad-dûr.
A co to jest to oko Saurona?
To jest Sauron po prostu.
A kto to jest Sauron?
Tylko że odrodzony w tej wieży.
Kto to jest?
Sauron to jest Majar, pomocnik Melkora, czyli takiego jakby szatana. Kiedyś został rozwalony i jego tutaj potęga wróciła.
Rozumiem.
Cirith Ungol. O kurde, to było Cirith Ungol.
Terery.
Ja myślałem, że Cirith Ungol to te schody.
Warner Bros.
Frodo przebrany za orka. Sam przebrany za orka.
Szagra.
Szagra. <laughs> To to będzie ten niebieski.
Pa, zoba, on jak zwykle z rybą tutaj szama.
No, a czemu na głównym jest Aragorn, a nie Frodo?
Nie wiem. Bo nie był Władcą Pierścieni.
Tararam. To on był władcą czego?
On dalej tu stoi? A nie.
No bo mają, wypuścili go.
A.
Nie słyszałeś?
Właśnie nie słyszałem.
Mamy chyba tylko jedną arkę.
No.
Patrz, mamy działo. Wygląda jak kamera. Schemat na coś, na co? Mitrilowy łuk lodu. To brzmi bardzo ciekawie. Powiedz, co trzy razy się nie zaśmił. Mifrilowy łuk lodu.
Mifrylowy łuk lodu.
Hmm? Mifrilowy łuk lodu.
Mifrylowy łuk lodu.
Dobra, kontynuujemy tryb fabularny. Powiedziałem to jak tacy dwa youtuberzy to kiedyś e, nagrywali. I co, oko nadal patroluje? Nie.
Ja to jak będę jeździł pociągiem, to jeszcze się spotkam z Traczykiem.
<laughs> No tak. Wiadomka. Nie wiem, czy Harry'ego Pottera, czy jeszcze jeden. Posąg podróżny, brawo. Możemy do mordo... Co tam była? Jakaś postać fajna. No, dobra.
Dobra.
Dobra, reszta będzie w następnym odcinku. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie nam lagować. Do widzenia.